Przewodniczącego zarządu M Z K, pana Grzegorza Dulębę, prezydenta miasta Jastrzębie-Zdrój Michała Urgoła, panią dyrektor biura M Z K, panią Grażynę Kuczerę. Witam szefa firmy Solaris, pana Rafała Zajasa.
Dyrektora sprzedaży.
Tak? A może pan będzie szefem za chwilę. I pana Stanisława Słowińskiego, szefa M K I, czyli Międzygminnej Komunikacji Autobusowej.
Dzień dobry.
I przekazuję głos, e, pozwolę sobie przekazać panu Grzegorzowi Dulębie, przewodniczącemu zarządu M Z K.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że dzisiaj przed nami bardzo <clears throat> ważny, bardzo ważny moment w dziejach komunikacji miejskiej w Jastrzębiu-Zdroju i w ramach Miejskiego, Międzygminnego Związku Komunikacyjnego, ponieważ wchodzimy w zakup autobusów zielonych, powiedzmy, autobusów, które, które nie emitują do środowiska żadnych problemów. Chcemy podpisać umowę na wykonanie stacji ładowania pojazdów, dwóch stacji, jedna taka stacjonarna, a druga mobilna, i przede wszystkim zakupu dziesięciu autobusów elektrycznych. To tutaj ten projekt to jest projekt, który <clears throat> realizujemy przy, przy dużym współfinansowaniu ze strony M F O S I U, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, który w dziewięćdziesięciu procentach finansuje ta, cały ten projekt i w dziesięciu procentach miasto Jastrzębie-Zdrój, pan prezydent, pan Michał Urgoł reprezentuje miasto. <clears throat> Przeprowadzone zostało postępowanie przetargowe, które, które prowadził Międzygminny Związek Komunikacyjny. W wyniku tego, tego postępowania została wyłoniona firma Solaris jako, jako ta firma, która wygrała przetarg. No i dzisiaj to jest ten moment, kiedy podpisujemy umowę na właśnie dostawę tych dziesięciu autobusów elektrycznych, na montaż i uruchomienie stacji ładowania <clears throat> tych autobusów, czyli tej jednej stacjonarnej przy siedzibie dzisiaj M Z K i, i druga mobilna przy ulicy Podhalańskiej, tam gdzie będziemy mieli centrum przesiadkowe. A także w ramach projektu jest również przeszkolenie pracowników, kierowców i też pracowników obsługi tych, tych stacji ładowania pojazdów. Dodam też, że w wyniku tego przetargu pojawiły się pewne oszczędności. Międzygminny Związek Komunikacyjny zamierza dodatkowo jeszcze ogłosić przetarg na zakup czterech jeszcze autobusów elektrycznych, które będą obsługiwały Międzygminny Związek Komunikacyjny już teraz, ponieważ wkład własny w tej, w tej części został <clears throat> wniesiony przez Międzygminny Związek Komunikacyjny. No i cieszymy się, że ten moment e, nastał, że możemy podpisać umowę. Ta umowa Przewiduje, że w ciągu roku, w zasadzie jedenastu miesięcy, te autobusy zostaną nam dostarczone i ta stacja, te stacje ładowania pojazdów zostaną wykonane. Bardzo dziękuję Międzygmin-, Międzygminnemu Związkowi Komunikacyjnemu, pracownikom za przygotowanie, wystartowanie w tym, w tym programie i, i, i za to, że rzeczywiście pozytywnym skutkiem zakończył się ten, cała ta praca tutaj nasza. Mam nadzieję, że nasz <clears throat> wykonawca, zwycięzca przetargu, zgodnie z umową za rok dostarczy nam te autobusy i, i, i tą, te stacje ładowania wykona. Także za rok będziemy się mogli cieszyć w mieście e, tym, że będziemy mieć dziesięć autobusów elektrycznych, które na pewno poprawią też e, nasz tabor. No i generalnie będą taką fajną wizytówką sympatyczną <clears throat> naszego miasta, jeżeli chodzi w zakresie oczywiście transportu miejskiego. To tak tytułem wstępu. Tak myślę, że pan prezydent tutaj też.
Dzień dobry Państwu. Ja bardzo się cieszę, że spotykamy się tutaj dzisiaj już na finał, czyli na podpisanie umowy. Przede wszystkim wszystko, co Pan Prezydent powiedział, to się podpisuje, natomiast jeszcze chciałem dodać, że to przede wszystkim poprawia komfort życia naszych mieszkańców, ponieważ nowoczesny tabor autobusowy dziesięciu autobusów, no to to już zabezpiecza spory procent naszych wozokilometrów, jeżeli chodzi o miasto Jastrzębie-Zdrój, ponieważ te autobusy, mimo że w ramach M Z K będą się poruszały tylko i wyłącznie w obrębie miasta Jastrzębie-Zdrój. Dlatego cieszymy się i w imieniu mieszkańców chciałem tu podziękować i zarządowi M Z K, i pani dyrektor, no i przede wszystkim wykonawcy z nadzieją, że tak na zachętę, że, że w terminie dostarczycie Państwo, a może nawet wcześniej już te pierwsze, te pierwsze autobusy, o których mówimy w przyszłym, w przyszłym roku. A po drugie, no ekologia. Jesteśmy, stajemy się jako, jako transport publiczny bardziej ekologiczny, ekologiczni yy, z racji tego, że autobusy elektryczne. Dwa, rozpoczynamy budowę infrastruktury yy, tej potrzebnej do ładowania tych pojazdów. Świetnie się to wpisuje w akurat yy, jesteśmy na etapie budowy nowego centrum przesiadkowego i dworca na ulicy Arki Bożka, gdzie również będzie taki punkt ładowania autobusów, więc myślę, że nie, nie ma lepszego momentu na podpisanie tej umowy i na zamówienie tych, tych pojazdów jak połowa tego roku. Także bardzo się cieszę i Z niecierpliwością czekam na dostarczenie pierwszego autobusu i, i pierwszego kursu, w którym będziemy się jako mieszkańcy mogli przetestować, jak wygląda podróż w takim autobusie.
Mamy jeszcze dziesięć autobusów do, otrzymać, tak? Więc dziesięć autobusów dziesięć. dziesięć.
Dziękuję.
Ja tylko dodam, że pierwsze trzy autobusy mamy dostarczyć nieco wcześniej. Mamy, tak jest.
dziesięć.
Tak, jest to rozłożone, ale i tak w przyszłym roku.
Tak, na pewno to będzie przyszły rok.
Te wszystkie, jeżeli mogę jeszcze, te wszystkie nasze działania, to wpisują się w cały taki jakby proces polepszania taboru autobusowego w ramach Międzygminnego Związku Komunikacyjnego, który i tak nie jest absolutnie, który jest na dobrym poziomie, tak uważamy. Ja chcę powiedzieć o tym, że w tym roku nasza firma M K, firma <clears throat> spółka wewnętrzna M Z K zakupuje tych dziesięć autobusów, co do których były umowy podpisane wcześniej, więc w tym roku już pojawi się dziesięć nowych autobusów na terenie Miejskiego, Międzygminnego Związku Komunikacyjnego, a w przyszłym roku kolejne dziesięć elektrycznych i mamy nadzieję, że też jeszcze cztery dodatkowe, czyli w przyszłym roku te czternaście autobusów elektrycznych pojawi się na naszych, na naszych drogach i tak pan prezydent powiedział, to, to, to jest bardzo dobre.
Trzeba jeszcze, trzeba jeszcze też podkreślić, yy, dlatego autobusy elektryczne, ponieważ dziewięćdziesiąt procent yy, kosztów yy, zakupu tych pojazdów jest sfinansowane z środków zewnętrznych dla W M F O S U, tak, dlatego, dlatego tym bardziej się cieszymy, że przy niewielkim udziale finansowym miasta y, mieszkańcy będą mogli korzystać z y, nowoczesnych pojazdów.
W
Aż dziesięciu, a może czternastu.
I tylko dodam, jeśli mogę, drodzy Państwo, bo przetarg na kolejne cztery autobusy, z tego co wiem, Pani Kasia mówiła, że już jest ogłoszony, tak?
Tak, tak.
Ogłoszony.
Przetarg ogłoszony i z tego, tak jak Pan Prezydent powiedział, dziesięć autobusów dla miasta Jastrzębie-Zdrój, dedykowane dla miasta Jastrzębie-Zdrój, ponieważ wkład własny zabezpiecza miasto Jastrzębie-Zdrój, cztery dodatkowe pojazdy elektryczne, wkład własny zabezpiecza M Z K i wówczas te autobusy dodatkowe będą już kursowały także poza, także poza, poza miastem. To tylko tyle, jeśli...
Ale głównie po mieście, bo no, baza wyjazdowa spółki jest w Jastrzębiu-Zdroju.
Tak.
Ja to wszystko powiedziałem, panie Rafale.
Tak?
Gdyby pan słuchał, to by pan.
Zestresowany był i nie słuchał.
Ale dziękuję za zaakcentowanie tego dodatkowe.
To też o tym? O wkładzie.
Rafał się skupił na prezentacji.
Tak, no właśnie widzimy autobus, który w chwili obecnej jest produkowany przez spółkę Solaris, także może właśnie pan dyrektor przedstawi mi, nam, jakie, jakimi cechami będzie się prezentował ten autobus.
Tak jest, więc pokrótce autobus dwunastometrowy, będziemy przewozić około siedemdziesięciu pięciu pasażerów, w tym trzydziestu na miejscach siedzących. Autobus charakteryzuje się dużą ilością miejsc dostępnych z niskiej podłogi dla osób starszych, dla matek z dziećmi. E, Autobus, autobusy będą posiadać baterię o mocy ponad pięćset kilowatogodzin. Zakładamy, że na jednym ładowaniu między dwieście pięćdziesiąt a trzysta kilometrów spokojnie będą mogły jeździć, gdyż będą mieć też ekologiczne ogrzewanie i, i, i wydajną klimatyzację. Myślę, że nie będzie to bardzo uszczuplać jakby baterii, natomiast ważnym aspektem jest to, że te autobusy będą wyposażone w szyny i pantograf do doładowania, także jeżeli weźmiemy pod uwagę, że taki autobus w przerwie będzie się mógł doładowywać, to spokojnie mogę zagwarantować, że autobusy będą mogły cały dzień obsługiwać, obsługiwać e, linię. E, oczywiście będą wyposażone w system informacji pasażerskiej kompatybilny z systemem, jaki obecnie jest użytkowany przez M Z K i w sieci M Z K plus monitoring. E, dodatkowo będzie, autobusy będą wyposażone w system G S R dwa, czyli system obserwacji martwego pola i system obserwacji toru jazdy pojazdu. E, to będzie znacząco podnosić nie tylko bezpieczeństwo kierowcy i podróżujących, ale również osób, które znajdują się w przestrzeni miejskiej przy tych pojazdach.
Jaką mocą może ładować ten pantograf, tak z ciekawości?
Zakładamy, że około sto dziewięćdziesiąt kilowatów to jest moc, jaką będziemy mogli ładować z pantografu.
sto osiemdziesiąt ponad.
Oczywiście no, sto dziewięćdziesiąt to jest ta wyjściowa, natomiast użyteczna według to jest około stu osiemdziesięciu. Także my już rozpoczynamy pracę, bo najważniejszy etap to jest infrastruktura, przyłącze energetyczne, żeby można było spokojnie przychodzić do autobusu ładować. Gdyż procedury też uruchomienia całej infrastruktury też odpowiednio trwają, więc od tego zaczynamy. Prace trwają.
Cały proces projektowania e, infrastruktury ładowania będzie oparty również o miasto <laughs> Jastrzębie-Zdrój. Także na bieżąco też e, będziecie Państwo znali e, no, te założenia projektowe. I myślę, że będą akceptowane. No cóż, nie wiem, teraz y, przystępujemy do podpisania, czy jeszcze może pytania dodatkowe?
Tak jest. Może Państwo macie, mówię tu do dziennikarzy, jakieś pytania, to proszę bardzo.
Gdyby...
Do Panów, do Pani Grażyny.
Jeszcze może, może dodam, że <clears throat> cały projekt opiewa na kwotę trzydziestu trzech milionów pięćset siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, z tego dwadzieścia dziewięć milionów dwadzieścia dziewięć i pół miliona to jest koszt tych autobusów, które, które zakupimy, a pozostała część to jest ta, ta część związana ze stacjami ładowania.
To...
I jeżeli chodzi o autobusy, dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej jest w wysokości dziewięćdziesiąt procent i wkład miasta Jastrzębie-Zdrój dziesięć procent. Natomiast jeżeli chodzi o tą stację, o te stacje ładowania, ta druga część, to tutaj dofinansowanie jest w wysokości pięćdziesiąt procent. Pozostała część to miasto.
Składu miasta, tak.
To tak, żeby już wszystko podsumować.
Czy macie Państwo jakieś pytania dotyczące tego tematu? Bo notatkę taką szczegółową też macie w, w teczkach, które pan Jacek Wam przekazał. Taką informację szczegółową, ale może jeszcze coś, jakieś pytanie dodatkowe.
Znaczy ja ze swojej strony poproszę o nagranie po, żebyście nie uciekli panowie do mikrofonu.
Indywidualnie.
Tak, to my sobie tak załatwimy po podpisaniu już.
To, pro, to proponuję już może podpis, podpisanie.
No to podpisujemy, tak? Może pan, proszę.
Dobrze, może z tej strony dobrze.
Proszę i może już od razu tak.
Pan to poproszę.
Nie wiem, czy to...
M Z M Z
Nie, nie, to jest jakiś śląski.
Śląskie. <clears throat> Dobrze, dodatek. Umowa numer piętnaście, łamane przez K N R zero siedem, co oznacza, rozumiem, lipiec, łamane przez dwadzieścia pięć. Zamawiający pani Grażyna Kuczera, tak? I ja.
Tak, tak. Umowę podpisuje dwóch członków zarządu i to jest właśnie e, przewodniczący z zarządu M Z K, pan Grzegorz Dulemba i ja jako członek zarządu.
Proszę.
Mhm. Drugi członek.
Umowę oczywiście wcześniej przeczytaliśmy.
No, wertowane, tak.
Na potrzebę sytuacji tak bardzo szybko przekładamy te strony. <clears throat>
Było oczywiście istotnym elementem postępowania w
Tak, tak.
Elementem tak, specyfikacji. A, dobrze.
Zresztą jak to w instytucjach publicznych, wszystkie procedury zostały zachowane. Proszę. Mhm.
Dobrze.
Może tak być.
To na samym początek.
Pan dyrektor ma. Nie. <laughs> Przerwiemy, proszę.
Może tym razem pani dyrektor jako pierwsza.
Tak, może.
Ale <clears throat>
Proszę bardzo, panie prezydencie. Dostało się.
Myślę, że teraz symboliczna wymiana teczkami.
To już poproszę pana
Można poprosić tak do, do zdjęć, do tego.
Shaking hands.
Panie prezydencie.
Myślę, że to pan prezydent tutaj powinien.
Tak, tak, oczywiście. Tak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
O,
Dziękujemy bardzo.
Może tak stańcie, nie?
Właśnie, można?
Razem. Państwo na ściankę tam. O.
Tak jak Państwo z tym.
wciągnąłem brzuch, przepraszam.
No.
Yy,
Dziękujemy bardzo.
Dobrze, w takim razie.